Witam wszystkich na kolejnym filmiku. Chciałbym Wam zaprezentować rozkładanie i chowanie wózka do samochodu. Dojeżdżamy sobie, tak samo jak mówiliśmy na tym filmiku o przesiadaniu na kozetkę, to jest ta sama i zasada. Dojeżdżamy sobie pod kątem czterdziestu pięciu stopni, hamujemy wózek, nogi wysuwamy. Tu nie mamy możliwości już, czy którą stronę mamy silniejszą, czy nie mamy, bo wiadomo, że musimy wejść od lewej strony. Wysuwamy się maksymalnie, nogi zawsze są w kierunku wyjścia, nie mogą być gdzieś tam pod wózkiem, z boku, zawsze muszą być w kierunku wyjścia. Lewą ręką się trzymam na ramię, prawą rękę kładę sobie na fotel. Jednym ruchem, tu jest troszkę o tyle gorzej niż przy normalnym przesiadaniu, że mamy tą odległość. Na kozetce będziemy bardzo blisko. Do samochodu niestety mamy tutaj około trzydziestu centymetrów, żeby pokonać tą odległość. Ale jednym ruchem, hop, jesteśmy. Wkładam sobie nogi, jedną nogę, drugą nogę. Sposobów jest naprawdę kilka, żeby ten wózek schować. Ja Wam pokazuję mój sposób. E, taki jest dla mnie naj, najbardziej e, łatwy. Odhamowuję wózek, delikatnie go stawiam pod kątem, jedno koło wypinam, wkładam sobie do tyłu. Odwracam wózek, drugie koło, wózek sobie kładę na e, progu samochodu i wkładam drugie koło. Łapię lewą ręką za tylny pałąk, prawą rękę wkładam pod, pod ramę, pod kamber, kładę sobie na progu, lewą rękę przykładam na ramę, jednym ruchem wkładam sobie wózek jak fotelik. Bardzo ważną rzeczą jest, żeby tutaj zachować e, odległość. Nie możemy siedzieć tak, bo nam nie przejdzie wózek. Ja sobie akurat chowam wózek e, na pierwsze siedzenie. Niektórzy sobie składają oparcie, kładą sobie wózek tam, koła dopiero na wózek. Delikatnie sobie tutaj e, regulują siedzeniem, kładą się. Możliwości jest naprawdę kilka. I tak samo e, wyciąganie z wózka z samochodu. Prawą rękę wkładam pod, pod ramę, lewą ręką łapię e, tutaj sobie z lewej strony za ramę. Hop, przekładam i kładę sobie na e, progu. Jedno koło, delikatnie do przodu, wciskam, opieram sobie wózek o, o drzwi, żeby mi nie zsunął się na dół. Drugie koło, Robię sobie pod kątem, będzie mi łatwiej, nie robię wózka w tą stronę, bo będzie ciężko. Wózek pod kątem. Hop, drugie koło. I tak samo. Wózek ustawiam pod kątem, hamuję jedną stronę, drugą stronę, żeby było bezpiecznie. Wyciągam nogi, wysuwam się na koniec fotela, tak samo. Nogi robię zawsze w kierunku wyjścia. Nie robię nóg gdzieś tam z tyłu. Zawsze muszą być nogi w kierunku wyjścia. Prawa, prawo może być delikatnie, e, musi, muszą być równe, delikatnie do przodu. I hop, jednym ruchem wkładam, poprawiam się i odhamowuję. I zamykam. I to by było na tyle. Dziękuję.